Kurwo, nie masz talentu, nie imponujesz mi, widziałem lepsze. Wypierdalaj, idź się zajebać.
Hej, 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 jej, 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 jej. Witam, nazywam się James i dzisiaj pokażemy, jak zrobić zupełnie oryginalny film. A więc weźmy laptopa i poszukajmy pomysłów gdzieś. Gitara siema! Gitara siema!
Gitara siema, siema.
No,
Gitara siema.
To ten, no. To był bardzo oryginalny film, przyznaję. To do zobaczenia. Kiedyś.
Nanami chan mnie zabije, bo ukradłem pomysł o kradnięciu filmów, zanim ona go ukradła.